Hej, witam Was w nowym vlogu na moim kanale i my właśnie jesteśmy w drodze do Łodzi, także zabieram Was dzisiaj do Łodzi. Z nami pogoda jest jako tako, przyjechaliśmy i taka nie za ciekawa jest ta pogoda, no ale to ma być tylko ten tydzień, a drugi od soboty już w sumie ma być z powrotem gorąco i upalnie, także zobaczymy, co tam sobie porobimy. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, żeby choć troszeczkę sobie pochodzić po tej Łodzi, tak jakby na zewnątrz, a nie tylko wewnątrz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay
Jesteśmy w Łodzi już i nie pada, trochę się zachmurzyło, a tak jest dziewiętnaście dwadzieścia stopni, więc jedziemy sobie teraz zjeść na burgery. Chociaż ja nie wiem, czy będę jadła burgery, bo nie mam ochoty, ale takie ogólnie burgerowni Bałucki Burger. Jak ktoś kojarzy siostrę A D i H D, to właśnie to jest jakby jednego, jednej siostry męża. To taki mamy pierwszy punkt, że chcemy tam jechać zaliczyć i później idziemy sobie pochodzić, o ile się nie rozpada. Także trzymamy kciuki, że się nie rozpada. Aktualnie słońce zaszło, więc jedziemy na jedzenie sobie. Jedziemy. Ciebie też mogę nagrać? <laughs> Dobra, my już siedzimy i czekamy sobie na jedzonko, więc wam pewnie pokażę, jak wygląda. Ja sobie zamówiłam flatbread z margaritą, Kuba sobie zamówił burgera i do tego lemoniadę.
and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my Nightmares standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there.
Wracamy już z jedzonka, raczej już zjedliśmy. I powiem wam, że było bardzo dobre, mi smakowała ta pizza, że tak powiem. Kubie burger też, także na plus. Kuba miał e, burgera drwala, tak? Drwal. No i teraz jedziemy sobie na tą główną Piotrkowską, sobie przejść, sobie pochodzić, bo to jest jakby taka jedna z najsłynniejszych ulic w Łodzi, także skoro już jesteśmy, to czemu nie? A że tak jak mówiłam, się nie rozpadało, no to idziemy sobie e, pochodzić. Tak też było przyjemnie, że nawet sobie właśnie na tym dworze usiedliśmy na zewnątrz tej restauracji i było okej. <laughs> Chcesz iść tam?
Nie, no można przejść to, nie?
A nawet dwa. O, to też fajne miejsce.
No.
Byliśmy też oczywiście z polecenia od sióstr w Coco Arts. Po jagodzianki, niestety jagodzianek nie było, to już wzięliśmy to, co było, także możesz otworzyć. Czy jest otwarte? Tu. Proszę bardzo. E, mamy jednorożca, jest z jakąś tam truskawką mascarpone i tutaj mamy z karmelem, orzechami i jakąś tam chrupką. Także tak ładnie wyglądają i pokazuję teraz, bo my to dopiero zjemy w domu, a nie wiem, tak jak mówię, jak to dojedzie. Idziemy pierw tam? Czy zobaczymy, co tam jest ciekawego, co? I tego. Idziemy na Primark, ja tylko zobaczę, co tu jest fajnego.
Co? O, ale woda na mnie chlapie. Mamy już dzień kolejny. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo powiem wam, że byłam taka padnięta. O Jezu, oczywiście jak zaczynam nagrywać, to coś mi tutaj... To byłam taka padnięta, że po prostu już mi się nie chciało nic nagrywać. Pogoda to była raz padało, raz było gorąco i później tak się gorąco zrobiło, już siły nie miałam chodzić, już mi się odechciało i tak dalej, już byłam zmęczona. Byliśmy w Primarku, ale powiem wam, że oprócz jakiejś tam właśnie bielizny, wiecie, skarpetek, staników, majtek czy coś, to nic nie kupiliśmy, także nawet wam nie będę pokazywać, bo to sama bielizna. I mamy dzień kolejny i jest dzisiaj pochmurno i jak widzicie kurtkę mam. I jadę właśnie do siostry, w końcu się zobaczyć z siostrą, czy w końcu, nie w końcu, bo niedawno się widziałyśmy. No ale jadę się zobaczyć z siostrą. No i kontynuujemy sobie tego vloga. Zobaczę się z siostrą właśnie. Także spoczko. Teraz czekam na Kubę, bo poszedł mi wysłać paczkę. Idę. Idziemy. Idziemy nagrywać.
A teraz już włączyła?
Mhm. U ciebie nagrywam teraz. I Suzę. <laughs> No, uuu. Oliwka, pomachaj.
I dach na biało będzie.
No, ładnie będzie. Tu piaskownica. I w środku kuchnia. Ja ci. No.
Karla, to jest pszczoła, a tam to nie wyglądało tak.
Super. Jestem już u siostry i właśnie sobie yy, wyszliśmy trochę na zewnątrz, tak tu siedziałyśmy w środku, bo jak widać nie ma yy, pogody takiej zbytnio.
Nagraj mnie.
No jeszcze nagrałam. Więc wyszłyśmy sobie na dwór i sobie, no, i sobie chodzimy. Także wam pokazałam Oliwii basen, domek, trampolinę, także wszystko jest pokazane. No.
A w domu też będziesz nagrywać?
Mhm. Ale u ciebie?
No?
No, mogę jak chcesz. Dobra, to weźmiesz sobie aparat i sobie ponagrywasz. Ja, ja, a co ja mam nagrywać? Mhm. No, super.
O! Udało się, w końcu skończyłam Wam montować vloga pierwszego, o którym Wam mówię. O którym Wam mówię, w sensie, o którym Wam mówię w kolejnym vlogu z tego miejsca. Ale skończyłam Wam montować pierwszego vloga i widzę, że on nie ma zakończenia. Urwał gdzieś tutaj się na Oliwii. Później się właśnie bawiłyśmy. Wróciłam wieczorem i tak wyglądał ten dzień i już później nic nie nagrywałam. E, zaczęłam Wam kolejnego dnia nagrywać kolejnego vloga, więc tego chciałabym zakończyć. Dziękuję Wam za oglądanie i jestem. Niektórzy oczywiście pytają, jestem, jestem, nigdzie się nie wybieram. Buziaki dla Was i pozdrawiam Was serdecznie. Ustawcie łapeczkę i oglądajcie moją playlistę. Będzie mi bardzo, bardzo miło.